Siemaneczko, tu HIHIPOLCIA. Dzisiaj powącham dla Was specjalnie trzy świeczki, które kupiła moja mama, ale, ale są świąteczne, bo jak wiecie, już za niedługo święta. Pierwsza jest o taka, druga jest ugh, o taka, a trzecia jest fioletowa. O taka. Teraz sprawdźmy, jak pachną i jaki mają zapach, jak to moja mama mówi, smak. Ta ma zapach Spiced Gingerbread. Spiced Gingerbread. <laughs> Nieważne, jak to przeczytałam, przeczytajcie sobie. Taram, jeśli źle coś mówię. Tu mamy caramel latte. Niam, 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 niam. Tu mamy Kashmir Hug. Coś takiego. Przeczytajcie dobrze, jeśli mówię źle. Teraz będziemy sprawdzać, jak pachną. Pierwszą myślę, że sprawdźmy tą fioletową, bo oj, <laughs> ponieważ to mój ulubiony kolor. Otwieramy. I oczywiście to pudełeczko można sobie zostawić na jakieś fajne rzeczy, albo bardziej to. <laughs> Okej. Tak wygląda. Jest szklana. I jak pachnie. Ojejku, jak pięknie! Najpierw to jakoś yy, pachniało tak mega, mega słodko, ale teraz pachnie tak trochę karmelowo. W sumie to chyba jest... A nie, to kaszmir. Ale tak trochę karmelowo, trochę słono, trochę słodko, idealnie. Dobra. Och, jest tu kładzie. Okej, przechodzimy do kolejnego. Myślę, że teraz odpakujemy sobie tą granatową, bo tutaj jest taki piękny kubeczek. Ach, chyba się skleiły. Albo nie chcą się otworzyć. To jest caramel latte. Uuu, czuć to faktycznie takim karmelem. No, niekoniecznie to zapach dla mnie, ma czarny kolor i też jest chyba szklana. I niekoniecznie to kolor dla mnie, nie smakuje mi jakoś tak pod nosem. Ostatnia, biała. I pośpieszyłam się. Przez przypadek otworzyłam jedną za was. <laughs> Dobra. Ma czarny kolor. Wyjmujemy. O, znowu biała.
Uuu, nie wiem, jak to poczuć. To jest Spice Gingerbread. No, nie, nie smakuje to jak pierniczek, ani nic, co jest na przykład na tym opakowaniu. Moim zdaniem, no nie. Najlepszy chyba fioletowy. Zaraz sobie je wszystkie ocenię. Myślę, że tą pierwszą fioletową, albo wiecie co, zaczniemy od tej, którą mam w rękach. Ta na pewno nie bardzo mi pachnie jakoś tak fajnie, więc tą oceniam od jeden do dziesięciu na... Myślę, że na piątkę, bo nie, to nie zapach dla mnie. Odsuwaj go. Dobra, teraz ten granatowy piękny z kubeczkiem. On myślę, że nie pachniał mi też zbyt dobrze na początku i na końcu w sumie też nie. Więc ma też taki, wiesz, bardzo mocny ten zapach. I moim zdaniem trochę gorszy od tamtego, więc dam mu cztery na dziesięć. I teraz ostatni, fioletowy. Uwielbiam fioletowy kolor. I patrzcie, jaki tu jest słodki pingwinek. Ja go chcę. Dobra. To po prostu dziewięć na dziesięć. Bo na początku było takie mega słodkie z daleka, a potem było takie idealne dla mnie, więc wybieram to. Najlepsze. Kupujcie! A, i pamiętajcie o tym, żeby zostawiać łapeczki w górę, subskrypcję i jeśli chcecie komentarz, który Wam się najbardziej podoba. W sumie to jak... No w sumie to jak najbardziej Wam się podoba zapach, tak jak go określiłam. <laughs> Nie wiedziałam, jak to powiedzieć. Dobra. No to jeszcze raz. Łapeczki w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnych filmach. Bye! I pamiętajcie, jeszcze za dwa tygodnie moją rodzinę, więc będą też bardzo fajne filmy z tego, z tego fajnego dnia. Bye!